A naszym pierwszym gościem, gościem Polskiego Radia 24, minister cyfryzacji Marek Zagórski. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, włamanie na stronę Radia Szczecin potwierdzone przez rzecznika koordynatora służb specjalnych Stanisława Żaryna. Włamanie na stronę internetową, tam zamieszczenie treści ośmieszających sojusz polsko-amerykański. Stanisław Żaryn, rzecznik koordynatora służb specjalnych, powiedział tak: metoda działania odpowiada modus operandi Federacji Rosyjskiej, stale dokonującej ataków cybernetycznych na Polskę. Czy strony publicznych nadawców, strony głównych polskich instytucji, można powiedzieć, że są we współpracy, jak rozumiem, z Ministerstwem Cyfryzacji odpowiednio zabezpieczone?
Czy jeśli chodzi o strony instytucji publicznych, rządowe, to chcę powiedzieć, że one wszystkie funkcjonują na domenie gov.pl i ten portal budowaliśmy w oparciu o najwyższe standardy bezpieczeństwa. Natomiast już jest niestety gorzej, jeśli chodzi o inne instytucje. Ostatnio zresztą dokonaliśmy takiej analizy stron <clears throat> jednostek samorządu terytorialnego. No i powiem delikatnie, sporo pracy przed nami, żeby ten poziom bezpieczeństwa podnieść. To samo dotyczy instytucji takich chociażby jak publiczne media. Jest po prostu różnie, natomiast wszystkim tym podmiotom oczywiście oferujemy wsparcie i pomoc w budowaniu odpowiednich systemów zabezpieczeń, tak żeby się uchronić przed takimi atakami. To zresztą ten atak nie dotyczył tylko Polskiego Radia Szczecin. Kilka redakcji, nie tylko publicznych, sygnalizowało próby, w niektórych przypadkach udane, wkładania tam w sposób nielegalny treści, generalnie tego samego charakteru, czy wręcz w ogóle tych samych, jak w przypadku Radia Szczecin.
Mówi pan minister o tym, że samorządy są też nieprzygotowane. Czy w takim razie to będą jakieś rozwiązania we współpracy z głównymi agencjami służb specjalnych?
Panie redaktorze, w Polsce funkcjonuje Krajowy System Cyberbezpieczeństwa. Jego elementem są między innymi trzy CSIRT-y, ale istnieje też coś takiego jak Kolegium do Spraw Cyberbezpieczeństwa, gdzie na forum tego kolegium współpracujemy, zresztą nie tylko na forum tego kolegium, ale na co dzień współpracujemy ze wszystkimi służbami. Mamy odpowiedni podział kompetencji za systemy, w dużym skrócie za systemy rządowe, nadzór nad nimi w zakresie cyberbezpieczeństwa sprawuje Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, za systemy wojskowe minister obrony narodowej, a za całą resztę NASK i minister cyfryzacji i niezależnie od tego podziału wszyscy współpracujemy pod to, żeby jak najlepiej zabezpieczać się przed takimi, zresztą nie tylko takimi atakami.
Ale te ataki są także w innych krajach, między innymi w Niemczech. Jaki pana zdaniem jest ten zasadniczy cel tych ataków rosyjskich i czy to jest cel, który ponawiany zresztą, czy on może się okazać skuteczny? Czy to jest cel głównie dezinformacji?
Przede wszystkim dezinformacji, siania niepokoju, takiego uderzania w funkcjonowanie, w podstawy funkcjonowania czasami społeczeństwa, bo to czasami ma głębsze cele i bardziej długofalowe, ale generalnie chodzi o to, żeby podważać zaufanie do instytucji państwa, podważać zaufanie do naszych sojuszy, do naszych sojuszników. Czasami, bo ta dezinformacja, jak mówię, dotyka różnych obszarów, czasami, jak na przykład teraz mamy bardzo nasilone kampanie dezinformacyjne, jeśli chodzi o koronawirusa, kampanie, które powielają mity, niestworzone historie o tym, że na przykład 5G jest przyczyną rozprzestrzeniania się koronawirusa. Te wszystkie kampanie mają jeden cel, podważenie zaufania do instytucji państwa, podważenie zaufania do siebie nawzajem, czyli długoterminowo osłabienie państwa, osłabienie społeczeństwa, wzajemnych relacji.
A jest?
Na tym polegają i tak identyfikujemy cele tych wszystkich akcji dezinformacyjnych, które istniały przed oczywiście pandemią, a w okresie pandemii rzeczywiście się mocno nasiliły.
Panie ministrze, to wspomniał pan o technologii 5G, o tym też chciałem właśnie z panem porozmawiać. Wspomniał pan o jednej z takich, jak to się mówi dzisiaj, fake newsów wokół tej technologii. To może się z kilkoma jeszcze teoriami spiskowymi rozprawmy. No ta technologia 5G, najnowszy standard sieci komórkowej, piąta generacja technologii mobilnej i kilka takich bardzo popularnych teorii, które funkcjonują zresztą nie tylko w Polsce. Na przykład, że promieniowanie towarzyszące technologii 5G może być szkodliwe dla ludzkiego organizmu. Czy były badania w tym zakresie?
Panie redaktorze, te badania są prowadzone od samego początku powstania telefonii komórkowej, ale to też trzeba zrozumieć, na czym polega telefonia mobilna czy telefonia komórkowa.
inaczej. To polega na wykorzystywaniu fal radiowych i radio towarzyszy nam już ładnych parę lat. I też trzeba przypomnieć, że kiedy powstawało w Polsce radio, polskie radio, to towarzyszyły temu dokładnie takie same protesty i dokładnie tak samo to argumentowano. Skala była pewnie inna, natomiast takie informacje ostatnio archiwalne także zostały nam przedstawione, kiedy protesty sąsiadów i blokowanie możliwości instalowania anten radiowych do odbioru polskiego radia były czymś na porządku dziennym ponad 100 lat temu.
Panie ministrze, ale koncentrując się na 5G,
I to jest dokładnie ten sam, dokładnie, po pierwsze dokładnie ten sam, ta sama obawa, a jednocześnie chcę powiedzieć, że to jest obawa przed czymś, co jest doskonale znane, ale wracając do pytania, tak, te badania były prowadzone, są prowadzone stale przez organizacje międzynarodowe, przez instytucje badawcze, także w Polsce. Żadne z tych badań nie potwierdzają tego rzekomo szkodliwego wpływu na człowieka. A trzeba powiedzieć, że 5G jest po prostu kolejnym standardem telefonii mobilnej.
a co zyskamy?
Kolejnym, ale jednak oczywiście nowym, bo jak każda nowa technologia pozwala na więcej, ale co do zasady jej sposób funkcjonowania, a tym samym ta potencjalna szkodliwość się nie zmienia, a nawet więcej powiem, dlatego że jeśli chodzi o to potencjalne zagrożenie, no to ono wiąże się, powinniśmy to tak to rozpatrywać, jeżeli ktoś się mimo wszystko obawia, choć jeszcze raz to podkreślam, żadne badania tego nie potwierdzają, to no, takim urządzeniem, które cały czas mamy przy sobie, jest nasz smartfon, który przykładamy kilkadziesiąt co najmniej razy dziennie do ucha. No i wraz z rozwojem tej technologii moc tych naszych smartfonów, tych naszych odbiorników spada po prostu, a więc one każdorazowo z każdą generacją są po prostu bezpieczniejsze pod tym względem, bo mają mniejszą moc.
Panie ministrze, Panie ministrze, w takim razie pytanie, co zyskujemy dzięki technologii 5G i ten drugi taki mit, który krąży, że to będzie narzędzie powszechnej inwigilacji także przez państwo.
Nie no, <clears throat> to najpierw zacznę od tego drugiego mitu. Znowu technologia mobilnej telefonii czy mobilnego internetu, bo to już w zasadzie o tym mówimy, czyli o mobilnym transferze danych. W żaden sposób 5G nie zwiększa możliwości monitorowania użytkowników tejże telefonii. One są po prostu takie same i jeżeli dzisiaj takie możliwości istnieją, a istnieją oczywiście, dlatego że zostawiamy cały czas nasze ślady cyfrowe, ale trzeba pamiętać, że wszystko w Polsce, w krajach Unii Europejskiej w tym zakresie musi się odbywać w granicach prawa. Mamy między innymi przepisy o ochronie danych osobowych i one służą temu, żeby ta inwigilacja potencjalna nie miała miejsca. A więc tutaj myślę, że wszyscy, którzy się tego akurat obawiają, mogą spać spokojnie.
Panie ministrze, to jeszcze jedna kwestia. Aplikacja, która ma powiadamiać o tym, że mieliśmy kontakt z użytkownikiem, który zachorował na koronawirusa. Jak to będzie działać i czy będzie rejestrować w takim razie nasze kontakty?
Aplikacja Protego Safe, bo o niej mówimy, będzie działać w taki sposób, że będzie wykorzystywać protokół Bluetooth w każdym smartfonie do tego, żeby tworzyć taki spis kontaktów czy spotkań, może bardziej spotkań z innymi aplikacjami, które mają, z innymi smartfonami, które posiadają taką aplikację.
Czyli każdy będzie musiał ją uruchomić.
Oczywiście trzeba najpierw aplikację pobrać, trzeba ją uruchomić, uaktywnić, a następnie w przypadku, kiedy i ta aplikacja będzie działać w tle i będzie rejestrować na naszym urządzeniu wszystkie inne spotkane urządzenia. Będzie to rejestrować tylko na naszym urządzeniu. Te informacje nie będą nigdzie dalej przekazywane i przesyłane. Będą usuwane automatycznie po 14 dniach. Natomiast w momencie, kiedy okaże się, że ktoś z nas jest zarażony, powiedzmy, że ja będę osobą zarażoną, to otrzymam od Centrum Kontaktu, które organizujemy wspólnie z Inspekcją Sanitarną, specjalny kod PIN po to, żeby uruchomić funkcję powiadomienia innych osób, tych wszystkich, z którymi mieliśmy ten kontakt, który zapisał się w naszym smartfonie.
Czyli pan oznaczy się w tej aplikacji jako zarażony.
Tak, ja będę zarażony, natomiast wszyscy inni dostaną taką informację, że z taką osobą zarażoną w ciągu ostatnich 14 dni mieli kontakt, ale nie dowiedzą się o tym, z kim ten kontakt był, ani nie dowiedzą się, kiedy ten kontakt się odbywał, poza informacją i wstępną oceną, jak intensywny był ten kontakt, jaki jest poziom zagrożenia. I dostaną w aplikacji prośbę o skontaktowanie się z inspekcją sanitarną po to, żeby już dalej z inspekcją sanitarną prowadzić analizę, czy powinny zostać poddane kwarantannie, testowaniu.
I start aplikacji kiedy? Panie ministrze, kiedy start aplikacji?
Aplikacja już dzisiaj jest dostępna w sklepach, ale ta wersja, o której mówimy, będzie dostępna w przyszłym tygodniu i będziemy oczywiście jeszcze o tym mocno informować.
I tu musimy kończyć. Bardzo dziękuję, czyli od przyszłego tygodnia aplikacja Protego. Bardzo dziękuję. Marek Zagórski, minister cyfryzacji, był gościem Polskiego Radia 24. Dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję bardzo.